Um, um, Okej, dobra, witam was wszystkich w kolejnym odcinku serii pod tytułem Zagrajmy w e, Sonic Adventure T X na mosie B T S T X. E, sorry za tę usterkę w, w poprzednim odcinku, ale się przez przypadek dźwięk nie, nie nagrał. Tak więc wiadomo, e, e, musiałem wziąć cutscenkę z YouTube'a. Ale dobra. E, dobra. No a dobra, teraz chodźmy tutaj. E, tutaj? Do środka? Czy gdzie? Nie, chyba tutaj. No, tutaj. Idealnie.
Why?
Dobra. Tutaj mamy postać o nazwie Tikal.
Why did this have to happen?
E, I właśnie.
It's terrible.
To, co byśmy stało się dwa tysiące lat temu.
I must stop this now.
Hmm, tak więc, no wiadomo, dosyć wieki temu. <clears throat> I dobra. I znowu jesteśmy z powrotem w normalnym świecie.
What was that all about?
W teraźniejszości.
I don't think I'm dreaming here.
I on tam coś myśli, że nie śni czy coś.
Eggman! What's he doing here? Well, never mind. This time I'll get him good.
Była kolejna usterka, jakby można powiedzieć. I dobra. Teraz, wow, zaskok. Chodźmy tutaj. Tak, o tutaj. Dobra. E, co jest? A, dobra. I, i to będzie nasz ostatni action stage jako Sonic. Tutaj jest m, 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 Metal Sonic, Sonic, tutaj jest Mecha Sonic. Um, dobra. Teraz ten trzeba, trzeba jakby to coś rozwiązać. E, to jest akurat to dosyć łatwe. Dobra, chodźmy do poziomu Final Egg. Ostatni poziom. No, fajnie. Tego dźwięku chyba też nie było oryginalnie, tak więc to jest trochę dziwne.
Egg? Keeper? Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra. Tutaj możemy sobie pokonać te lasery. Ja, jakby. Ała. Kurde. Kolejne życie, jej! dwadzieścia trzy już mamy. O nie. Nie, nie, checkpointa nie wziąłem przed przypadek, już było za późno. Tak więc już, jest, już nic nie mogłem zrobić niestety. Ale dobra tam. Po prostu speedrun teraz. Taki bardziej, bo, bo już nic, nic nie będzie ciekawego. Bo już ten... Rozwaliłem wszystkie item boxy. Nie. Sobie weźmiemy tylko checkpointa. To jest najważniejsze. Pralka! Czy, czy, czy coś. Dobra. Ta muzyczka mi się tutaj mega podoba! Normalnie w tej, w tej sekcji tego poziomu. Co jest? O. Co jest? Ja? Teraz musimy, teraz musimy po tych platformach sobie łazić. Co jest oczywiście fajne. Trochę. Tutaj oczywiście, ale ja za bardzo nie chcę ryzykować. Ale... Ale kurde, tam i tak... Ta, tam i tak było kolejne, więc ja nic nie straciłem. Można powiedzieć. Teraz tutaj chodźmy. Dobra. To ja, to ja teraz muszę na, na te młoty uważać. O. Go! Dobrze. O. Tu, tu, to jest piętnaście ringusów, jakie sobie wezmę.
O nie! A, ale, ale kurde, to był epic fail, jak, e, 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 jak bym tam skoczył naprawdę. O Jezu. Ale, ale mnie to nie wkurza. No trudno już. Musi się przyzwyczaić do mojego jąkania. Haha! Dobra. Trzecia sekcja. Nie! Co za fail! A, no. No chwila. Jak to się stało? Bo ja, no, bo ja, bo ja, no, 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 sam nie wiem, ja przecież nic, nic, nic nie robiłem. Hello. Dobra. Mm. Dobra. Trochę więcej sześć. Tutaj powinno być parę pierścieni. Kieszeń czterdzieści jeden, okej. O! Eee, tu, tutaj, tutaj może pokażę nasz light speed attack. Albo nie. Dobra. No chyba muszę tak normalnie to robić. Tutaj! O. Miałem, miałem właśnie tutaj przyjść. Tudum! Fajnie jest dźwięk eee, checkpointa. Dobra. Tutaj, tutaj będzie chyba kolejna tarcza magnetyczna, nie, nie tylko, jak się nie mylę. Go! Speed Shoes! Albo te yy, Power Sneakers, jak spał, tak spał. A, kurde. Trudno. To jest szkoda, że nie wziąłem tego checkpointa, ale okej. Pierścienie. Rings. Ring Power. Albo ten. Yy, Ring Energy. Znowu tutaj. Tutaj mamy iść. Go!
Wiem, że kurde się chyba tutaj jest taki... Co? What? Dobra, never mind. Never mind, I guess. Never mind, kurde. Coś tam. Dobra.
Hey, let go! Hey, let go!
Idź sobie. Dobra, tutaj się przyda nasz... Serio? Tutaj się przyda nasz Light Speed Attack. Trochę.
Hey, let go!
No idź sobie. Dobra. Go! Dobra.
Yes!
No cóż. Mm. Mam wrażenie, że ten odcinek będzie dłuższy niż normalnie, ponieważ um, ten, wiadomo, e, będzie teraz final boss historii Sonika.
Yeah, not bad.
I będziemy powoli kończyć historię Sonika, a potem będzie oczywiście historia Tailsa. No, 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 a potem Knucklesa, potem Amy, a potem Kammy. Tu, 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 tu. Uwielbiam tę muzykę, jakby co. No okej, to jest y, nasz final boss, czyli chyba Egg Fiber on się nazywa.
Well, if it isn't my pal Sonic, I'm surprised you
Ale kurde silnie wygląda. E Eggman w tym mechu, P T cztery. To jest silnie.
Hold it right there, Eggman.
Dobra i... Dobra. I, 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 i jedziemy z walką.
Get a load of this. Get a load of this. Get a load of this.
I tutaj... Dobra. Nice, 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 nice.
Get a load of this. Get a load of this.
O nie.
Get a load of this.
O! Ja, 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 jakim cudem się udało? Ale teraz się nie uda. Dobra. To, to jest co? To, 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 dajcie mi chwilę, ja wrócę za chwilę, tak więc spoko. Okej, we are back. No i kurde, wraz zmarnować dwadzieścia pięć sześć na tego bossa, jej! Znowu zwykły guzik oczywiście.
Get a load of this. Get a load of this.
Dobra. Nice. Teraz będzie kolejny k k k get out of this. Dobra. E, kolejne, okej. Dobra. Teraz będzie taki atak, okej. E, I co? Znowu, znowu będzie nie. Teraz będzie... O właśnie.
See if you can make it through here, Sonic.
Takie coś. Teraz. Jep! Haha!
Get a load of this! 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 See if you can make it through here, Sonic.
Dobra. Eee, co jak nic nie będę mówił, ale no chcę się skupić, chcę mieć skupienie teraz, tak więc nice. No, no, znowu będzie? Nie, teraz będzie takie coś. Aha.
It's no use. Give up.
It's no use! <laughs>
See if you can make it through here, Sonic.
To też mówił Silver w Sonic dwa tysiące sześć. Tak więc dlatego się z tego śmieję.
Get a load of this! Get a load of this! Get a load of this!
Get a load of this! Czy tam coś. Dobra, i teraz
It's no use. No way! I can't believe...
łatwe. Dobra, to ja się boję tylko ostatniego
All systems, full power!
ataku, bo on jest jakby takie kamikaze, że, że, że wiadomo, on się kurde zabija, żeby, żeby się my skinęli.
It's no use. Give up.
Dobra. Chyba się kurde teraz będzie ten hit ostatni, to ja się sykam. O ja, ale ja się sykam. Sy, sy, sykam, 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 sykam.
Gonna get away with this. It's no use. Give up.
Go! Dobra.
I can't believe.
I, i uwaga, teraz się to kamikaze kupię. Tak więc go!
Watch out! He's up to something.
Go, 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 go! Yes! Dobra. Udało się przeżyć nasz y, ten jako finałowy atak.
Hey, I'll play with you some other time.
Tak więc nice. Chyba za trzecim razem czy coś. Myślę, myślę, że się koszej, szczerze mówiąc. Chociaż ten, e, ten, e, ten, no, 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 w sumie sknięcia w tym, w tym pospasie były trochę kupie, tak więc, ech.
Dobra, i teraz będą kredyty. Jeszcze, jeszcze finałowa scenka z e, main teamem Sonika. Tak więc jej. I co teraz będzie? Aha, teraz co? Co oni właśnie gadają w tych te cutscenach? Zawsze mnie to jakoś zastanawiało. No i uwaga, kredyty lecą. Jej. To jest chyba najnudniejsza część. Tak więc tutaj pozwolę się wyrażę na temat historii Sonika. To jest najdłuższa historia w grze, bo ona ma y, dziesięć poziomów. I w ogóle, y, no bo wiadomo, no bo ten, y, y, to jest po prostu jakby główna historia. Tak więc ten, y, y, trochę to ma sens, że jest najdłuższa. No dobra, tak więc w następnym odcinku zajmiemy się um, historią Tailsa. I kurde, tak kurde szczerze mówiąc, yy, historia Sonika w pięciu lub tam sześciu odcinkach, chociaż raczej chyba w sześciu, to jest nawet to, to jest nawet dobry wynik. Myślałem, że będzie, myślałem, że będzie więcej odcinków na ten temat. No. Tak więc Sonic Adventure, Sonic Adventure yy, zacząłem grać w w dwa tysiące siedemnastym roku. Tak więc no, trzy lata temu już, wow. Yy, I w ogóle yy, robiłem chyba dwa, dwa let's play z tej gry z wersji Dreamcastowej, ale no kurde, ale kurde, a, a Lopa się tak mocno nie, yy, nie udało jak ten. Ej! Przecież kurde tych bramek nie było. No, ale nie no. E, e, mówiłem, że ten mod tam coś dodaje, tak więc e, możemy na to im, e, pozwolić. E, chyba zanim zaplotuję te e, odcinki z historii Sonika, to ja sobie e, te e, poradnik jak pobrać moda e, P T S A T X na Sonic Adventure T X i w ogóle. O, tak więc tutaj jakieś Recording Studio widzę. Recording Engineers. Sushi? A, nie ma już. Fo, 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 focals.
Guitars. Bass. Bass? O, dobra. Drums. Keyboards. A, to jest ten, po prostu jak tam muzyka się ma czy coś. Voice Files Operation. Japanese Character Voices. Ja, ja sobie kleją to dzisiaj w sumie, chociaż tam chyba trwaj poumierało, tak więc... Oni przestali grać w dwa tysiące czwartym roku z języka angielskiego. Promotion Management. Kurde. Public Relations. Dreamcast Library Staff. No i już, już będzie koniec. M P G Softec. A, A T X. Sega Digital Studio. Sonic Team Presents. Się, się, się wiem, że to, że to na końcu, ale okej. Presented by Sega Enterprises Limited. Fin. Tak się wszystko kończy. Dobra. O, je, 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 temat, jak fajnie.
Sega!
No, i tutaj się kończy, tak więc widzimy się w następnym odcinku, gdzie my zajmiemy się historią Tailsa.